Witam wszystkich serdecznie. Mamy koniec listopada, jest niedziela, jak zwykle na pasiece. Co my dzisiaj robimy? Przyjechałem zobaczyć, jak zimują moje pszczółki. I w, w tygodniu byłem na pasiekach tam na dole u mechanika. Tam dwie rodziny dostały się myszy. Górą przegryzły tutaj w drewnianej desce, wyrąbały dziurę, weszła rodzina myszek. E, oczywiście rodziny, rodzina padła, rodziny już nie było. Wykończyły je, pierzgę wyjadły. No i cóż, no został tylko miód. Wyczyściłem ramki, miód zawiesiłem, przyda się do odkładów, nie wiem do czego jeszcze. Może do czegoś. Dwie rodziny. Na pasiece w Ursau, tam było dziewięć rodzin, zostało osiem, też jest jedna rodzina, też myszy dostały się do środka. Mała szczelinka, a jednak weszły i, i, i ten. No przyjechałem teraz tutaj zobaczyć, jak się, jak to wygląda. Tu mamy ciszę i spokój. Tam jest spokój. Te dwa odkłady też jest spokój. E, zimują. Te rodziny wszystkie też zimują pięknie. Tu nawet mnie tam pszczółki troszeczkę odgoniły. Tu jest słaba rodzina, tu właściwie to był postawiony też odkład. E, też jest ładnie. Tu jest wszystko ok. Jedziemy następne. E, spróbuję to pokazać oczywiście znowu jedną ręką. Hopsa. W jednej muszę trzymać aparat. Tu jest tak zrobione. Tu pobudowały. O proszę. Tu nawet widać pszczoły, jak wiszą na boku. Spróbujemy to, już zaczyna pszczółka atakować. One tam wiszą pod, pod tą... Uff, idzie do oczu. Pod tą dziką za, zabudową, którą nabudowały. Dzisiaj jest cieplutko, dzisiaj było w dzień. Nie widać, one niż są dużo, dużo niżej. To są dwa korpusy. dwa, cztery, sześć, dwanaście ramek plus ta dzika zabudowa. Są spokojnie. O, brzęczą ładnie, odzywają się przy stuknięciu. Ok, ja wyłączę później, to ja im to poza... Albo tak tylko, żeby im nam światło nie, nie do tego. Później poodwracam to. Może pokażę jeszcze jeden. Tu jest słaba rodzina. Żeby nie było, że tylko... O, wody się dostało. Holender, trzeba to zwa- zwalić. Tu dawno nie zaglądałem.
Op. Rodzina zimuje już na górze. Miała ciasto, tu widzę, mają ciasto zjadły. Ale ja sprawdzę, jak to jest z wagą. O, tutaj trzeba przywieźć ciasta. Miałem cały czas w aucie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek. Pięć uliczek. No i tu jest przeniesione wszystko stąd. Tu się okazuje, tu jest mało pokarmu. Trzeba będzie im przywieźć te ramki, które, które tam akurat wyjąłem. Trzeba będzie dołożyć chyba korpus na górę i, i parę ramek. Ok, to już tu wiadomo, co jest do zrobienia. I to jutro już to zrobię. Nie będę czekał. Jutro po obiedzie będę miał auto. To tutaj dojadę. Opsa! Tutaj też są pszczoły, bo już słychać było, jak zahuczały. O proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o. Także pięć uliczek. Zakrywamy, żeby nie leciały do oczu. Op. Po co zimą dostać pod oko? Z tej strony sięgają aż dotąd. Tutaj tak zajmują ten, ten rejon. Tu pokarmu nie brakuje. To znaczy się ten jeden odkład. To jest, to jest, jakbym powiedział, e, kochani, nie chcę się wymądrzać, bo wiem naprawdę jeszcze zbyt mało, ale e, według, według pani doktor Pia Aumeier zrobiłem te odkłady i te wszystkie rodziny, te wszystkie rodziny są na zimę zbyt słabe z tych odkładów. Te wszystkie odkłady robione w czerwcu są, no one po prostu nie doszły, one są za słabe. I one albo, albo im później brakuje pokarmu, bo, bo matki czerwiły, albo no, no coś ten, a osypało się już mnóstwo i to właśnie z tych słabych odkładów od, osypało się, oprócz tych zjedzonych przez, przez myszy, osypało się kilka odkładów. Proszę, tu pokarmu nie brakuje, to widać. Niech nikt mi nie zarzuci. Ale, ale tu mamy pusty ul. Ale tu mamy pusty ul, dlatego pokarmu nie brakuje. A psa. Zaraz zobaczymy to dalej. Trochę odsuniemy kilka ramek. Nie wiem, jak one to zrobiły.
O, Holender. To nie jest, to nie jest dłuto pszczelarskie, to jest szpachelka malarska. Wydawało mi się, że, że będzie wygodna. Nie, tu jest cisza. Tu nie brzęczą pszczoły. O, ale ruszyłem. Hop. Proszę. O, coś tam. Coś tam się odezwało. Jeszcze jedno mocniemy. A nie. Pszczoły są na dole. Pszczoły są na dole. Jeszcze jedną, bo ja ich chcę zobaczyć. Jeżeli ja już tu podjąłem walkę. A, są, jest, jest, są tam pszczoły. Odsuniemy jeszcze bardziej, proszę. Kłąb wisi na dole między tymi. Ja wam powiem, kochani, że ja po prostu nie słyszę wysokich tonów. Byłem u lekarza i, i, i po prostu no, no efekt pracy na budowie, nie? Te walenie młotami, te inne cyrki, cuda, kurcze i, i to powiem, weźmiemy tu, albo zabierzemy to do domu, a, a tu założymy tylko powałkę, o. A więc myślałem, że kolejna rodzina stracona, a jednak nie. Pszczółki ładnie tam siedzą. Trochę żeśmy im opsa narozrabiali. Ok, to też później poprawię. To przykryję, żeby światło nie dochodziło, to one będą spokojniejsze, zaraz się uspokoją. Ok, następny. Hop, co tu jest? Ach, tu ja ile to waży? Tu nawet nie odkrywam folii, może troszeczkę z tej strony. Proszę, pszczół jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem i trochę. I tu można byłoby im też pomyśleć coś dodać. Ok, też je tutaj później to poprawiam, jak wyłączę film, aparat. Hop, następna. Hopsa.
Tutaj też widać pszczoły. Tutaj też widać pszczoły i tutaj pokarmu nie brakuje. O, ciężko. Ok. Dwie rodziny trzeba przywieźć. Ciasta rzucić. No i teraz jesteśmy, tu są same odkłady już tylko. Zobaczymy jeszcze, że jeden może mocny, jeden słaby. Tam są takie naprawdę słabiutkie odkłady, może już ich nie ma. No, ten był mocniejszy odkładzik. Proszę. Pszczoły są tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na siedmiu ramkach. Jak to waży? Waży dobrze, ok. Zakrywamy i nie przeszkadzamy pszczółkom. Ok, to tu. I teraz te bidoki. Te bidoki, które nie doszły. O, przykleiły ramki. Hop. Pszczółki są. Szybciutko pokażę. Za, za, zamykam. Hop. Jak są, to oni siedzą. Hop. Bidoki zimują. Kolejne bidoki. Tamte też zimują. Raz, dwa, trzy, trzy uliczki. Ok. I tutaj też są. Przykrywamy. To ja się wyłączę. Zostały mi jeszcze zajrzeć do tych. Myślę, że nawet nie potrzeba tam zaglądać. Na wylotkach jest wszystko ok, czyli trawa nie wystaje, czyli, czyli myszy się tam nie dostały jeszcze. Ok, to by było wszystko. Ślicznie Wam dziękuję za oglądanie. Jak się podoba, to łapka. Jak nie, to dajcie na dół i też dobrze. Ok, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia.